Młody, chodź, siadoj. No. My dzisiej z Mirkiem pojedziemy tam zafugować, a ty tu siadoj, jŏ ci tu wszystko przygotowałem. Zobacz, nawet kibelek mŏsz. No, wszystko, no. Papieroski, popielniczkę zarŏz ci przyniesę i ôprawiaj te filmy, no. Bo jŏ niy mōm kiedy. No, my se tam dzisiej z Mirkiem poradzimy. Jak na co ci kibel? Bo niy wyrobisz sie, 85 filmōw do ôbrobieniŏ mŏsz. No, ôtagować wszystko. Ty lubisz do kibla lŏtać, to ci wziōnłem, tu wstawiłem, żebyś mioł. Byś niy musioł czasu marnić. No tu przerwę to ino na jedzynie se zrōb, 5 minut i tyle. Papierosy w międzyczasie i możesz se majtki ściągnąć i tu wiesz, jakby ci sie zachciało, to niy ôdchodź mi ôd komputera. Dzisiej mŏ być to ôbrobiōne wszystko, no. Bo dolary sie zaczyny zgŏdzać tam pomału, no. Stawki my podnieśli po tym wszystkim terŏz i musimy to dzisiej powstawiać. No. Dobra? Ôdpŏlę ci coś. No pamiyntoj. Mŏsz wszystko przygotowane jak bum, cyk, cyk. Mŏsz tu siedzieć i ôbrabiać. Okej? No, to my jedziemy i jŏ ci to przedzwōnię za godzinę do ciebie, jak ci idzie. No, na razie.